Siemano wszystkim, mam na imię Mark, jesteście na moim YouTube kanale Mark-Games wersja polska i dzisiaj będziemy grać w Hill Climb Racing. No cóż, już jest ten Halloween i możecie napisać w komentarzach, jak wy na to spędzacie czas na Halloween. Tam pozytywnie, robicie jakieś tam imprezy halloweenskie, możecie coś takiego w stylu napisać w komentarzach, jak wy na to spędzacie no, na dzień Halloween. No i dzisiaj przejeździmy się na trzech następnych etapów na pojeździe Hill Climber, albo jak jeszcze można powiedzieć, najlepiej Jeep. Na Jeepie. No i następne trzy etapy to będą dachy, złomowisko i budowa. Możemy zaczynać grać. Pierwsze to u nas jest dachy. No zobaczcie, tutaj dachy to, no wiadomo, że to jest dachy budynków, no tych budowli. No i możemy sobie przyjechać tam na jakieś tam metry. No i co jest najciekawsze, że to nie jest aż taki wielki budynek. Tutaj widzicie, jakie tam szczeliny i za każdym metrem po prostu będzie jeszcze większe te szczeliny. No i można potem upaść. No możemy właśnie tak przegrać, co jest najciekawsze. No tutaj są też kominy, które tam leci ten dym. No i zaraz jak najdalej przejeżdżę się, na przykład na kilometr, to ja wam pokażę. No już widzicie, jakie tutaj szczeliny i będzie o wiele, wiele trudniej jechać. Chociaż nawet Jeep przejechał się nawet nieźle. 2 km i 663 metry. No to jest już blisko do prawie 3 kilometrów, czyli no tutaj jeśli być bardziej takim kumatym, to 2950 metrów. No to jest już prawie 3 kilometrów. O, zobaczcie, co jest najciekawsze, stają takie, wiecie, żeby przeskoczyć przez te szczeliny. No i tak to można przegrać właśnie. No i tutaj jest wszystko jasne, jak to no, można przegrać, no przegrać. No i następny etap to jest złomowisko. To jest złomowisko. No na złomowisko tutaj przejechał się jeep kilometr 899 metrów, czyli prawie 2 kilometry. No blisko, jeszcze by 100 metrów i już byłoby 2 kilometry. No tutaj nawet są w niektórych tam metrach, tam już przejechałem 200 metrów i tutaj widzimy, że jest tam traktor, no samochód policyjski, no taki samochód, no tam jeszcze do tego jeepu.
Czyli właśnie, że policja na to jest taki policyjny samochód, był traktor, no i ten jeep, też był tam jeep, no mogę jeszcze raz przejechać, no i widzicie, jak to wszystko wygląda, czyli tutaj można coś, no rozwalić tam nawet dach policyjnego samochodu. Jeszcze dalej tam przejedziemy się, bo właśnie co jest najciekawsze, zauważyłem, to jest ten kran, to ten jakoś tam dźwig, no coś po typu stylu. I tutaj widzimy, że tutaj jest część jeepa, no i tak to jest, tak to jest, w sumie no to tyle, w sumie to jest tyle, 846 metrów, w sumie jest ok. Przejechano. I ostatni etap to jest budowa. To jest budowa. No i widzimy, że na jeepie to nie aż tak prosto przejechać, bo przejechałem 515 metrów, czyli pół kilometra. No i widzicie, jak to jest na budowie. Wszystkie te metalowe rzeczy. No i tutaj tak samo jak dachy, tylko że o wiele, wiele ciężko będzie tutaj przejechać, bo widzicie, jakie tutaj szczeliny, że łatwo po prostu upaść tam. Nawet możemy tak też przegrać. No w sumie, no zaraz mogę przyjechać. O, zobaczcie, nowy rekord jakiś pokonałem, co jest najciekawsze. No ale i tak, chociaż można nawet jakoś najdalej przejechać na tej budowie, ale w sumie no widać, że to tutaj nawet jest jako łatwo, ale dalej będzie, tutaj nawet są cegły, no i widzicie, jak to jest, no ale ja tak specjalnie zrobiłem, to nie jest aż tak przez przypadek, no żeby wam pokazać na ten etap. Po prostu chciałem pokazać ten cały etap, no nie będziemy specjalnie tam jak najdalej przejechać się, bo no wiecie, jak to jest, może będzie tak, że Jeep będzie lepiej na budowie wjechać, no przez te też dachy jako, no widzicie, jakie tutaj są, no tutaj nawet nie ma jakiejś tam różnicy, no prawie są takie różnice, że tam postawiają te metalowe rzeczy, które no musi przyjechać się ten Jeep, no i w sumie to jest tyle. Jeśli wam spodobał się ten film, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, piszcie komentarz, no i do tego zostawcie dzwonek i rozsyłajcie ten film wszystkim znajomym. I wszystkim nara.